Jakby uległem wypadkowi i przez to musiałem być leczony bardzo silnymi lekami, które wpłynęły na słuch, no tak naprawdę zniszczyły go w jakiś tam sposób dosyć duży. Zauważyłem, że coraz gorzej mi idą egzaminy, szczególnie ustne, gdzie jest jakaś taka, powiedzmy, interakcja z egzaminatorem. Moja babcia też zwróciła mi uwagę, że może mam problem ze słuchem. To było takie pewne poczucie, nie wiem, wyalienowania, może troszeczkę można by to tak nazwać. W sensie takim, że jak jednak spotykałem się w wielu miejscach dosyć gwarnych i hałaśliwych, to w pewnym momencie niektórych rozmówców nie rozumiałem i nie dosłyszałem, co mnie bardzo irytowało. Na początku też trudno mi było podjąć taką decyzję o założeniu aparatów. Zainspirowała mnie właśnie pewna wystawa. Poszedłem do laryngologa i rzeczywiście okazało się, że mam dosyć duży ubytek w lewym uchu, tak naprawdę największy. Jeżeli bym to zostawił na dłużej, to okazałoby się, że ten duży ubytek za chwilę się zmieni w jakiś kompletny brak słuchu. Więc też tak naprawdę szybko dosyć tą decyzję podjąłem o założeniu aparatów, ponieważ jednak to może skutkować tym, że mógłbym po, nie wiem, po 5 latach w ogóle utracić słuch i nie wiadomo, jakby to się skończyło. Z aparatami zacząłem wszystkich dokładnie słyszeć, jakby bardziej uczestniczyć w rozmowach, co na pewno też mi pomogło z taką troszeczkę odwagą, z taką pewnością siebie przede wszystkim. Na początku też byłem przerażony, ponieważ wydawało mi się, że te aparaty to są jakieś wielkie urządzenia, które po prostu będą, miałem uczucie, że będą mi się, nie wiem, te uszy na czerwono świeciły, że mam aparaty. A prawda jest taka, że nikt ich kompletnie, ja ich kompletnie nie czuję, że je noszę, w ogóle nie zauważam, że je mam na uszach. Prawda jest taka, że to nikt tego nie zauważa. Zresztą miałem taką, jak założyłem właśnie pierwszy raz te aparaty, to zrobiłem taki test, czy to jest widoczne, czy nie, i właśnie specjalnie poszedłem się spotkać z jakimiś najbliższymi dla mnie osobami, z moim bratem, z moją mamą, nic nie mówiąc w ogóle, że już mam te aparaty, i chciałem zobaczyć, czy po prostu zauważą, że mam je. No i nikt nie zauważył i dopiero po jakiejś tam godzinie rozmowy powiedziałem: ej, a zauważyłeś coś, że się zmieniło? I tam ktoś powiedział może, że fryzura, coś tam, ale nikt nie zauważył aparatu, więc to też takie ciekawe doświadczenie, tak a propos, że to jest jakieś widoczne albo że trzeba się tego wstydzić, bo wcale tak nie jest. I zresztą też mam wrażenie, że to jest jakiś taki, tak jak było, nie wiem, z okularami może kiedyś, że ktoś kogoś wyzywał, że ma okulary, że coś, a teraz się, no to jest kompletnie normalna rzecz, więc też mi się wydaje, że to też będzie się bardzo zmieniać. Jednak bez aparatów byłoby ciężko słuchać wykładów i powiedzmy zdawać egzaminy, ponieważ No jednak niedosłyszenie jakichś fragmentów dosyć ważnych, no komplikuje troszeczkę życie. No w pracy tak samo. Jeszcze nigdy się nie spotkałem z żadną sytuacją, żeby ktoś mi, nie wiem, zwrócił uwagę na to, że mam aparaty, albo coś powiedział niemiłego. Nigdy takie coś się nie zdarzyło. Zacząłem pracować w kancelarii, też tak naprawdę praca była pewnym impulsem, który też mnie bardzo zachęcił do założenia aparatów, ponieważ no jednak ciężko jest funkcjonować no jakby w środowisku pracy nie słysząc tego, co ktoś do nas mówi. Nikt nic nie zauważył. Mi się wydaje, że do tej pory nikt nawet nie wie, że mam <laughs> aparaty. Chyba to nie jest takie widoczne. Jestem człowiekiem, który bardzo lubi kluby i koncerty i też słucham takiej muzyki, która jest bardzo głośna i szczerze mówiąc trudno mi było się dogadywać właśnie z ludźmi, szczególnie w takim hałasie. No też dużo ludzi właśnie bez aparatów ma problem, żeby cokolwiek usłyszeć w takich miejscach. I muszę powiedzieć, że na początku właśnie trochę się wstydziłem w ogóle wychodzić z aparatem, aczkolwiek właśnie jak zauważyłem, że ich kompletnie nie widać, to w ogóle zmieniłem podejście. I muszę powiedzieć, że tak, że lepiej, o wiele lepiej słyszę wszystkich ludzi, z którymi rozmawiam jednak w takim głośnym miejscu z aparatami.